Przechodzimy do punktu następnego.
Jeszcze dwa punkty są. A co? Nie, jak chcesz, to możesz mówić.
I to jest informacja o drodze dojazdowej na tor wschodzący Białystok. Panie dyrektorze, mieszkańcy, tak jak uprzedziłem lekko przed komisją, zwrócili się do komisji z prośbą o interwencję w sprawie drogi dojazdu.
Dostał się do
Tam na tym torze poruszają się samochody raczej nisko zawieszone, bo to jest jakby charakterystyka tych samochodów sportowych.
Ale to z komisji, czy to radny, radny się wypowiedzą na temat.
A droga wygląda jak wygląda. I pytanie tego środowiska korzystającego, użytkowników tego toru, e, czy są jakieś plany naprawy tej drogi?
To znaczy tą trzecią stronę z drugiej czy z
Jak tak, to kiedy? E,
Już info, informuję, panie przewodniczący.
dyrektorem to to
Droga do toru wschodzącego Białystok to jest od ulicy Ciołkowskiego, przed dojeździe do tego toru ulica Michałowskiego, która ma wprawdzie nawierzchnię asfaltową popękaną i wymagałaby pilnej interwencji nakładki, wykonania, to jest trzysta metrów. Później mamy drogę żwirową przez las. Ja tutaj taki mam bardzo malutki, bo ta informacja o tym punkcie troszkę mnie zaskoczyła.
no tak, w prawo, w lewo, do prosto jest obojętnie.
Więc tu mamy ulicę Ciołkowskiego, tak?
Mhm.
Tu mamy Michałowskiego, trzysta metrów drogi. Tu, y, y, następnie mamy y, drogę szutrową przez las.
Do lotniska.
Y, to jest wszystko jedna duża działka, jeden przez czterdzieści dziewięć, która posiada kilka użytków i rolnych, i drogowych. I tutaj mamy, z lasu mamy już, zza tego zakrętu mamy drogę brukową prowadzącą do lotniska. Problemem jest, na dzień dzisiejszy jest to droga wewnętrzna, nie posiada kategorii, należąca do gminy Białystok. Zarząd dróg nie jest gospodarującym, ale to nie zmienia faktu, jest działką drogową. I my, mm, cały ten odcinek to jest bardzo długi odcinek, bo mamy, tak jak powiedziałam, kilometr osiemset do równania czy, czy, czy naprawy. Na chwilę obecną, mając pięćdziesiąt kilometrów dróg gruntowych w zabudowie jednorodzinnej, borykamy się z problemami przejazdności tam, gdzie są y, mieszkania zurbanizowane, są już budynki mieszkalne i ludzie codziennie, y, jest to droga przejazdu do pracy czy do szkoły. Y, Stan bieżącego utrzymania wygląda w taki sposób, że na chwilę obecną materi- z materiałów rozbiórkowych mamy nieduże ilości, zupełnie niewystarczające na potrzeby bieżącego utrzymania tych dróg.
To, co mamy zaplanowane zgodnie z budżetem, proszę, o, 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 rozbi- o rozbiórkowych, o kostkach galanterii brukowej, które rozbieramy, możemy przykruszyć kamieniu polnym czy innych, nie wiem, stabilizacji betonowej.
Mówi Pani o kruszywie, tak? Mówi Pani o kruszywie.
Na chwilę obecną, tak jak Państwo widzą nasz budżet inwestycyjny, to się poruszamy w obrębie dróg gruntowych, gdzie nie pozyskujemy żadnych materiałów rozbiórkowych i przy malejących środkach na bieżące utrzymanie zwyczajnie mamy trudność w zapewnieniu poprawnej przyjezdności na ulicach, gdzie występuje zabudowa mieszkaniowa. Tę drogę zawsze równamy w dalszej kolejności, dlatego że jest to taka droga bardziej rekreacyjna. Nieszczęśliwie się złożyło, że powstał obiekt bez dojazdu. Niemniej jednak zleciliśmy równanie tejże drogi. Zapewne efekt nie będzie zadowalający, bo tak na dobrą sprawę to na czterystu metrach długości potrzebowalibyśmy wbudować kruszywo gdzieś około trzystu metrów sześciennych, co wiązałoby się z kwotą dwudziestu tysięcy złotych. I powiem zwyczajnie, że na taką ekstrawagancję trochę nie mamy środków, bo chcielibyśmy w pierwszej kolejności poprawić drogi w zabudowie jednorodzinnej, których mamy bardzo wiele. Więc zostało zlecone równanie, ale wydaje mi się, że przy tych ubytkach, a mamy już ubytki tego typu, że widzimy kamień brukowy, który y, prześwituje z spod mieszanki, która była wbudowana na grubości dziesięciu centymetrów, więc tego kruszywa naprawdę trzeba by było całkiem sporo wbudować do, do tej drogi. No i to bieżące utrzymanie no będzie takie jakie, na pewno niezadowalające dla samochodów sportowych z niskim zawieszeniem. Droga jest bardzo długa, no w perspektywie nie mamy w planach jej budowy, bo mamy drogę przy lotnisku od wyższego ronda.
Mhm.
Tę drogę mamy w budżecie inwestycyjnym zaplanowane w jakiejś perspektywie najbliższych lat.
Czyli od, od ronda w prawo, tak? Tam w stronę lotniczego pogotowia ratunkowego.
Tak, tak, tutaj mamy taki... Tak, tak, to tutaj mamy przy modelarni, tak, tę drogę mamy, ale e, drogi do wschodzącego toru, no niestety nie mamy. Ona musiałaby się znaleźć e, w budżecie, żeby ją utwardzić, e, nie wiem, czy e, powierzchniowym utrwaleniem, ale to wszystko są olbrzymie koszta i długość jest porażająca i koszty z tym związane to by były znaczne.
A to równanie się kiedy miałoby odbyć?
Ponieważ no było za sucho, powiem tak, mieliśmy suszę i, i tutaj, ale wczoraj popadało, wykonawca to zlecenie ma już od pewnego czasu, więc myślę, że może jutro przystąpi do równania.
Będziemy raczej mieć dalej.
Tylko efekt jest taki, że pewne odcinki są bardzo problematyczne i wydaje mi się, że tego materiału, który jest na istniejącej tej drodze, będzie niewystarczający, żeby efekt był zadowalający, a takie równanie to kwota też dwóch tysięcy złotych.
Mhm. Ktoś ma jeszcze potrzebę?
Znaczy, to <laughs> ja mam taką uwagę, że paradoksalnie to myślę, że spora część mieszkańców tamtych terenów to się cieszy, że im gorsza droga, tym mają więcej spokoju, bo trudniej
Się cieszy.
A tak, dojechać, ale i tak huk idzie od palenia gumy.
tym samochodem, samochodom dojechać. A poza tym, no cóż, jak kogoś stać na taki samochód i jego, że tak powiem, obsługę, to równie dobrze może go wstawić na przyczepkę, prze, przewieźć, tak, przewieźć po prostu przez, przez ten kawałek terenu, zdjąć, na, no, spuścić z przyczepki przy to, na torze i, i tyle, nie?
Na lawetę.
Także
Dyżurną lawetę.
Tak.
Powiem z...
O, może taniej wyjdzie laweta. Tam zapewnić.
kawałek toru ułożyć i wagon.
Dobra, kochani, nie traćmy czasu, cenimy go sobie.
<laughs>
Szanowni Państwo, dziękuję za informację. Przechodzimy do przedostatniego punktu naszego posiedzenia, mianowicie